Cześć, dzień dobry moi drodzy, z tej strony oczywiście n3jxiom i witam się z wami serdecznie w kolejnym odcinku z drogi na szczyt. Hehe, na szczyt czego? Oczywiście na szczyt naszej Superligi. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku rozegramy pierwszy mecz, a także wykonamy kolejne ruchy transferowe, więc będzie się działo. Zapraszam na odcinek. Jak widzicie, mamy tutaj oczywiście sierpień 2016. No i zanim przejdziemy dalej, to zerknijmy sobie do biura na informacje, które otrzymaliśmy. Mamy comiesięczny raport zwiadowczy. Okej, jak najbardziej rzućmy sobie na niego okiem. O, ten ma zdecydowanie lepszy potencjał, ten drugi, ale z Biskup, popatrzcie na niego, ma potencjał do 80, z czego ten pierwszy tylko i wyłącznie do 69 punktów overalla. Zobaczymy sobie na raport tego drugiego. A nie, to jest doskonały wynik szkółki juniorów. Okej, podpisz kontrakt seniorski z jednym juniorem, super, dobra. Następne, wrócił Łowca Talentów. Łowca Talentów wrócił mi tutaj z Igorem Cardozo, środkowy pomocnik 17 lat. Potencjał aż 94, moi drodzy, to jest niesamowite, także zaproponujmy mu kontrakt. No i jaki? Niech to będą 3 lata, rola w zespole, nieokreślona. Okej, niech będzie. Zaproponujmy mu nowy kontrakt, no i zobaczymy, jak się będzie tutaj Igor Cardozo. Ależ fantastycznie ten zawodnik wygląda, jego potencjał wygląda fantastycznie. Zobaczymy, jak się będzie spisywać. I okej, następna informacja to jest niestety wow, Madera, kontuzja na treningu, 2 miesiące, na 2 miesiące wypada nam z składu. No o tyle dobrze, że Madera jest na całe szczęście naszym pomocnikiem rezerwowym, znaczy obrońcą, przepraszam, obrońcą rezerwowym, co nie zmienia faktu jednak, że kurczę, no słabo, słabo, naprawdę słabo. Zaraz sobie tutaj zrobię zmiany, bo póki co coś mi się właśnie jakoś tak dziwnie zblokowało. Guldan za Maderę wejdziesz sobie na ławkę rezerwowych. No i okej, tutaj chyba wszystko poza tym jest w porządku. Jak najlepszym porządku bym nawet powiedział. Tutaj nasz skład prezentuje się naprawdę, moi drodzy, okazale swoją drogą. Ten Solomon Otobor, do tego Emre Mor oczywiście. Transfery, które wcześniej zrobiliśmy, naprawdę wygląda to bardzo, bardzo dobrze. Teraz wróćmy, zapiszmy zmiany w tym składzie i zobaczmy, jak się potoczy dalsza saga transferowa oczywiście naszej drużyny w serii Droga na szczyt. Okej, w takim razie możemy sobie już spokojnie przejść do centrali i przesymulować te kilka dni. Zaraz będziemy mieli konferencję prasową przed pierwszym spotkaniem. Ulala, i to będzie mecz w lidze z Wisłą Kraków, a tutaj... Ten znowu odrzuca, cholera jasna, to ile ja mam ci zaproponować, chłopie, żebyś ty nie odrzucił? No, no, no panie, miej pan serce, naprawdę.
Nie wiem, ile ja mam mu zaproponować, no, nie pamiętam szczerze powiedziawszy, ile mu zaproponowałem ostatnim razem. Dobra, zaproponuję mu tyle, ile mi daje tutaj możliwości budżet, czyli 20. Niech będzie. Może na 2 lata niech to będzie krócej i kluczowy zawodnik, może wtedy się przekona. Mam nadzieję, Strahil Popow, kontrakt odrzucony. No i mamy oczywiście informację o konferencji prasowej przed meczem z Wisłą Kraków. Z przyjemnością sobie tą Wisłę, znaczy sobie tutaj o tej Wiśle pogadamy, porozmawiamy. No i nasza ocena menedżera, moi drodzy, wygląda naprawdę fajnie. Póki co. No i naprawdę nie mogę się doczekać pierwszego spotkania. Wisła Kraków, już oficjalny mecz w czwartej Superlidze na dobrą sprawę. I mamy informację, że Cardozo zaproponował kontrakt, a Popow znowu odrzucił kontrakt, który mu zaproponowaliśmy. No niestety. Dobra, sekunda. Ja sobie w takim razie to wszystko zarchiwizuję, bo mnie to troszeczkę tutaj miesza, jak mam tutaj wiadomości. Okej, czyli Popow, no niestety nie jest zainteresowany naszą drużyną, niestety. Szkoda, kurczę, bo ja się spodziewałem, że on no przyjdzie do nas najzwyczajniej w świecie. Ale teraz mamy tego Igora Cardozo, czy tak mi się wydaje, że to jest Igor Cardozo, tak jest. No, 4 gwiazdki sztuczek masz! Co za koleś, to ty lecisz już, to jak ty, panie. Jak to? I on ma 17 czy tam 16 lat, to on się przecież będzie rozwijał jak porąbany. Ale będzie młócił, kurde, no moi drodzy, czuję, że to jest nasz podstawowy zawodnik za kilka spotkań jak nic. Dobra, zapiszmy sobie to tutaj. No i niestety, problem się pojawia tutaj z tej strony, że jeżeli chodzi o prawego obrońcę, to w tym momencie jesteśmy trochę w tyłku, bo spodziewałem się, szczerze powiedziawszy, no, że będziemy mieli, że ten Popow przyjmie tę ofertę. A tu proszę, niespodzianka, chcę zobaczyć teraz, ile mam tutaj, jaki mam budżet. Okej, 2 miliony, rozumiem. Rozumiem, to zaraz pomyślimy, moi drodzy. A teraz czas na nowość w tej serii, którą zapowiadałem w poprzednim odcinku, ale koniec końców nie doszło do tego, o czym mówiłem, czyli na mecz. Mecz niesymulowany, a mecz rozgrywany. Ponieważ będziemy sobie grali mecz z Wisłą Kraków i w każdym odcinku, moi drodzy, będzie się pojawiało jedno spotkanie, które będę rozgrywał, a wy zobaczycie z niego skrót. Oczywiście Szpaku i Laskowski komentują nam całe spotkanie.
To dopiero pierwsza kolejka, a już czeka nas prawdziwa
Dajcie znać w komentarzu, czy wolicie, żebym zostawił komentarz, czy żebym wyciszył komentarz.
Rywalizujące ze sobą drużyny zmierzą się na boisku.
To wszystko są wasze decyzje, tak więc koniecznie czekam na wasze opinie w komentarzu.
Emocji z pewnością nie zabraknie.
Moi drodzy, czas zobaczyć na jedenastki. Tutaj jest oczywiście nasz Tomasz Kopawryś skupiony, patrzy na drużynę, zastanawia się, czy ustawienie, które wystawiliśmy na ten mecz, się spisze, się sprawdzi.
Na skrzydle nowa jakość debiutuje najnowszy nabytek zespołu. Możesz zobaczyć Ma imponującą szybkość i dogranie, a centry były jego znakiem rozpoznawczym w poprzednim zespole.
Mamy przede wszystkim informację o fantastycznym debiucie, o ogromnym, ogromnym transferze na stadion w Lubinie, czyli Salomon Otabor. No, zobaczymy, jak się spisze, a teraz zobaczmy, moi drodzy, na skład Zagłębia Lubin. Wyjściowa jedenastka to oczywiście Polaczek, Todorowski, Dukuru, Jach, dziwnie. Jeżeli chodzi o pomoc, to Piątek, Tosik, Starzyński, później Solomon, Otabor, Emre Mor i Woźniak na prawym skrzydle. Fantastycznie prezentuje się ten skład, a teraz rzućmy okiem na skład gości. Jak widzimy, wszyscy zawodnicy się ze sobą witają. No, atmosfera zdecydowanie napięta, ponieważ jest to przede wszystkim otwarcie nowego sezonu, a przed nami najlepszy napastnik w Polsce, oczywiście zaraz po Robercie Lewandowskim, czyli Paweł Brożek i tutaj pozdro dla kumatych. No i mamy skład Wisły Kraków. Jak widzimy, kilka zawodników, których zdecydowanie byśmy przytulili w naszym składzie również. No i zobaczymy, jak się spisze ten skład. A ja was już zapraszam na mecz. Dośrodkowanie, pierwsza akcja Wisły Kraków, ale wybija piłkę Polaczek. No i nie ma tutaj żadnego zagrożenia, ale wciąż to drużyna z Krakowa próbuje tutaj zagrozić naszej bramce. Na nasze szczęście piłka po raz kolejny ląduje w rękawicach bramkarza. Ze skrzydła znowu Paweł Małecki, dośrodkowanie. Fantastyczna interwencja naszej obrony. Sędzia gwiżdże, był tutaj faulowany nasz zawodnik, będzie rzut wolny. Fantastyczna długa piłka tutaj Solomon Otabor, ale niestety nie zdążył. Na skrzydle drużyna Zagłębia, mamy dośrodkowanie, jedna próba, raz jeszcze i będzie strzelał Solomon Otabor. Starzyński wypuszcza Emre Mora, Emre Mor się rozpędza i to jest ta szansa, Emre Mor, ale to bardziej wyglądało jak podanie do bramkarza przeciwnika, aniżeli strzał, który miał go pokonać. I koniec pierwszej połowy tego spotkania. Przez większość czasu wydaje mi się, iż to Wisła Kraków była dominującą stroną tego meczu. Dopiero w końcówce pierwszej połowy Zagłębie się na dobrą sprawę przebudziło, obudziło i pokazało, o co im tutaj chodzi, bo póki co no nie wygląda to za ciekawie. Tutaj mamy wyniki pozostałych drużyn w lidze. Zobaczmy, jak się spisują zespoły z Polski. Lechia póki co remisuje z Newcastle Jets. Lech Poznań też remis 0-0, a Legia Warszawa remis 1-1 z Plymouth Argyle. Plymouth Argyle. No, ciekawie, bez wątpienia ciekawie, tylko u nas się złożyło, że to dwa polskie zespoły grają między sobą. No i zobaczmy jeszcze na statystyki po tej pierwszej połowie tego spotkania. No jak widzicie, dwa strzały po obu stronach, u nas dwa celne, u przeciwnika tylko jeden. Dziwne, fantastyczna piłka do Solomona Otabora. Tenże jak szybki zawodnik dośrodkowuje, tam był Emre Mor, ale to dośrodkowanie kompletnie mu nie wyszło. Dośrodkowanie i to będzie gol. Nie, to nie ma tu nie ma bramki. Powiem szczerze, byłem pewien, że tutaj będzie 1-0 dla Wisły. Dośrodkowanie Wisły z rzutu rożnego, ale wybicie piłki teraz ma szansę Emre Mor, niestety. Za daleko był teraz. Wow!
A ten strzał to chyba taki w stylu ekstraklasy. Czas na zmiany na boisku się pojawi Bezjak oraz Siemaszko i zobaczymy, jak ci zawodnicy się spiszą, czy odmienią losy tego spotkania, bo póki co nieciekawie. Od kilku dobrych minut Wisła napiera z każdej możliwej strony, ale gdyby nie nasz golkiper, mielibyśmy już tutaj zdecydowanie stracone bramki, ale teraz jest szansa na jakiś kontratak, z tym, że kompletnie się nie mogę dogadać z moją drużyną, zresztą sami widzicie, jak oni te piłki przyjmują. Nie wiem, czy jest to spowodowane rotacjami w składzie, nowymi nazwiskami, ale póki co Zagłębie gra naprawdę słabo.
15 minut, o ile sędzia nie przedłuży. No, zastanawia się, czy nie strzelać.
Mamy kontratak, fantastyczna piłka do Bezjaka. Bezjak to jest szansa na 1-0. Jak on mógł to zmarnować? To była nasza najlepsza sytuacja w tym spotkaniu. Przepiękna piłka od Woźniaka, ale wykończenie to było, no nie wiem, w stylu zawodnika z okręgówki, naprawdę. Świetna piłka, tutaj jest Siemaszko, Siemaszko lobem, Siemaszko poprzeczka, jeszcze dobija Bezjak, nie ma bramki, mój Boże, co tu się wyprawia? Kontratak Wiślaków, moi drodzy, Todorowski próbuje tam dogonić Mójtę, lewy obrońca widać, jak się podłączył do ataku, widać, że Wisła już stawia na wszystko, ale teraz Tosik, fantastyczne przejęcie i to jest szansa na kontratak, na świetny kontratak, przepraszam, piłka do Woźniaka, Woźniak, to on przed chwilą zagrał fantastyczną piłkę do Bezjaka, teraz jeszcze raz dośrodkowuje, tu jest Bezjak, ale nie ma bramki, niestety spodziewałem się, że ten zawodnik wykorzysta swój wyższy wzrost i zdobędzie tutaj gola, ale tak się nie stało, niestety. 3 minuty doliczone, w tym momencie trzeba postawić wszystko na jedną kartę. No i postawiliśmy, ale nie przyniosło to żadnego skutku. No niestety pokaz nieskuteczności. Bezjak zmarnował najlepszą okazję w tym meczu. Do tego jeszcze doszła poprzeczka Siemaszki. No naprawdę świetny mecz, fantastyczne spotkanie. Szkoda, że nie było tutaj żadnych bramek. Naprawdę, zobaczmy sobie, moi drodzy, na statystyki. No jak widzimy, wyrównane, remisowe. No i takim rezultatem kończy się to spotkanie. Po tym spotkaniu mam naprawdę ochotę popełnić jakąś ciężką zbrodnię na Bezjaku, który zachował się jak totalny amator, mogę powiedzieć, i to chyba spokojnie mogę powiedzieć. No i przypłaci to głową, mianowicie trafia na ławkę rezerwowych. Jego miejsce zajmie tutaj Łukasz Janoszka. No i miejmy nadzieję, że on ewentualnie zmieni obraz tej gry, bo naprawdę no ta akcja Bezjaka, jak on mógł to zmarnować, to mi się w głowie po prostu nie mieści. No ale dobrze, zapiszmy sobie zmiany w tym składzie, ponieważ zaraz nas czeka mecz z Wycombe w Pucharze. Będzie to również bardzo, bardzo ważne spotkanie. To sobie już przesymulujemy. No i mam nadzieję, że tam się nasza drużyna spisze zdecydowanie, zdecydowanie lepiej. Teraz przejdźmy do treningów, które chcę zmienić. Przede wszystkim chcę zostawić tutaj Siemaszko Mora, ale myślę, że Starzyńskiego bym sobie zmienił i za Starzyńskiego bym oczywiście sobie tutaj dał naszego juniora Cardozo, który prezentuje się naprawdę, naprawdę fantastycznie.
Obrona, strzelanie. Chciałbym zobaczyć, w których statystykach, gdzie on się spisuje najlepiej. Dajmy mu na razie podania i niech będą to podania trudne, niech będą to idealne centry, tak jest. I zobaczmy, symulujmy te wszystkie treningi i zobaczmy, jak Cardozo się spisze na pierwszym indywidualnym treningu w naszej drużynie. Póki co nie wygląda to źle, zdecydowanie nie wygląda to źle, jak na pierwszy trening i to ten najtrudniejszy. Ocena D, nie ma tragedii. Dziwnie, fantastyczna ocena, fantastycznie się tutaj spisał. No i powiem wam szczerze, że Siemaszko też mi zaimponował, jeżeli chodzi o przebieg tamtego spotkania. A teraz mamy puchar EFL Cup, tak jest, czyli puchar ligi. Gramy z Wycombe w pierwszym spotkaniu. No i tu będzie ciężko, cholera jasna, będzie naprawdę ciężko. Zobaczmy sobie, moi drodzy, na biuro. Naprawdę mi ulżyło Jan Wlasko.
'Cause for you it's fireworks. When I'm not lying to myself or
Okej, rozumiem. I Forens mnie chce... Powiem ci szczerze, że boję się, że odpadniemy z tego pucharu. A, i byłbym zapomniał, oczywiście, prawy obrońca. Jako iż tutaj, no niestety, Popow nam odmawia wciąż, to wiecie, o kim ja sobie pomyślałem? O kimś, kogo mi również polecało multum osób, czyli o Tomaszu Kędziora z Lecha Poznań. 22 lata, on ma chyba 70 punktów, coś koło 70 punktów overalla i to by wyglądało naprawdę, naprawdę racjonalnie taki transfer. Tak więc niech scout go obserwuje. Chwila, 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 chwila. Jak to wygląda? Jeszcze raz, tu i kupno. Kiedy my o nim będziemy wiedzieć? Dopiero za 9 dni, cholera jasna. To wiecie co? Spróbujemy sobie za niego rzucić. Kurczę, no nie wiem. Nie wiem, szczerze powiedziawszy, ile ja mam sobie tutaj za niego rzucić. Jak myślicie, takie taktyczne 700 na początek negocjacji? Zobaczymy, czy to coś tutaj przyniesie skutek. 700 tysięcy. Wątpię, że to akurat tutaj przekona Lecha Poznań, tym bardziej, że jest to oferta mocno, mocno w ciemno, całkowicie w ciemno. No ale Tomasza Kędziorę bym widział w naszym składzie, nie ukrywam, widziałbym go naprawdę. No a teraz przyszedł czas, moi drodzy, na ten mecz z Łajką. Tak jest, jeżeli chodzi o nasz skład, to tutaj zostaje Woźniak, myślę, jak widzicie, załapał formę. Mor Solomon Otabor, Dziwniel na lewej obronie, Todorowski. No i tak jak mówię, bez jak chłopie, jak tak się będziesz spisywał, to my cię w zimowym okienku transferowym jeszcze sprzedamy. No bo naprawdę, wystawiłem go sobie i myślałem, że będzie się jakoś lepiej spisywał, że coś tutaj pokaże, a nie pokazał nic, dosłownie nic, po prostu jak totalny amator zagrał. Swoją drogą również totalnym amatorskim zagraniem były moje dośrodkowania na Emre Mora, który ma 1,69 m wzrostu. To była naprawdę istna głupota, ale cóż, no wiecie, zapomniałem, ja zazwyczaj w swoich składach mam zawodników o wiele, o wiele wyższych, a nie przewidziałem tego, że Emre Mor po prostu, no jakoś wzrostem nie grzeszy. A teraz, moi drodzy, mecz z Łajpką. Gramy oczywiście w Lubinie, więc powinniśmy pokonać tę drużynę. Tak mi się wydaje, że tutaj powinniśmy dać radę. Oczywiście będzie to trudny mecz. O cholera jasna, no to się zaczęło. Trzecia minuta, Hayes i zdobywa brameczkę. Niestety Lechia Gdańsk również tutaj widzę przegrywa.
Ależ to wygląda, to w ogóle wygląda jak jakaś Liga Mistrzów, Ultra Liga Mistrzów, a nie, patrzcie, jakie tu drużyny grają. Masakra. Ale póki co bez zmian. Dlaczego nie ma żadnych zmian? Halo, czy nasza przygoda z pucharem ma się już zakończyć w pierwszej... Na to wygląda, tak, tak. Super, fantastyczny przebieg spotkania. Naprawdę, dlaczego asystent nie wprowadził żadnych zmian? Nie mam pojęcia. Z tego co widzę, Wisła Kraków odpada z LA Galaxy również. Chyba że tutaj będzie rewanż. Jeżeli będzie rewanż, to ten rewanż sobie zagramy. No bo naprawdę, gol w trzeciej minucie i zabiło to całe spotkanie, ale dlaczego tu nie było żadnych zmian? Nie mam pojęcia. Jestem mocno podirytowany tym faktem. To naprawdę nie wygląda dobrze. Nie wygląda dobrze i nie wyglądało to dobrze pod żadnym możliwym względem. Oferta transferowa. Zawodnik jest dla nas zbyt cenny. Aha. Rozumiem, Kędziora, kiedy ja o tobie będę wiedział wszystko? Nie wiem. Zaoferujemy w takim razie 900. I chyba jakoś nie, na dniach powinienem mieć taki raport końcowy, tak mi się przynajmniej wydaje. Okej. I symulujmy kolejny mecz. Symulujmy kolejny mecz z Sydney, gramy na wyjeździe. Ulala, a zobaczmy w ogóle tabelę, jak to tutaj wygląda. Który zespół prowadzi? Brann, Rosenborg, Velta, Sentai, a polskiego zespołu nie ma tutaj w czołówce w ogóle, kompletnie. Mamy ten jeden punkt po tym remisie, więc nie jest też aż tak tragicznie. Wisła również punkt, Lechia również punkt. Ogółem tu jakaś kurczę liga remisów, wszyscy praktycznie remis mieli. No bywa i tak. Dobrze, w takim razie, moi drodzy, czas na ten mecz. Czy zrobimy tutaj jakieś zmiany w tym składzie? Rozważam właśnie jakąś rotację tejże drużynie. Czy Vlasko tutaj mógłby wejść? Ewentualnie myślę nad Łukaszem Janoszką zamiast Woźniaka. Tak bym też zrobił. No i czy Kubicki... Kurczę, no nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, jestem naprawdę nieco zaskoczony tym, jak to wygląda. Dziwnie, ale może go zamienić Ciotra, bo z tego co widzę, to dziwnie lekko podmęczony, a w symulacji akurat nie liczy się tutaj jakoś tak bardzo te statystyki takie grywalne, nazwijmy to, więc Ciotra może zdecydowanie go zastąpić. No i teraz czas zobaczyć, jak się spisze ta drużyna, zespół. Zagłębie Lubin, goście, mecz z Sydney i symulujmy ten mecz, gramy na wyjeździe. Więc nastawiam się na wpierdziel. Od razu powiem, że nastawiam się na utratę ogromnej, ogromnej ilości bramek, ale mam nadzieję, że Piątek! Aha, no i dobra, jak zobaczyłem bramkę Piątka w pierwszej minucie, to chciałem od razu przysymulować, bo to często tak działa, że no... Ale dobrze się nastawiłem na solidny wpierdziel, 3-1 Ajajajajajajaj, niedobrze, niedobrze to wygląda, moi drodzy, bez wątpienia nie wygląda to dobrze. Zróbmy sobie kolejny trening. Emre Mor trening snajperski, trening snajperski również Siemaszko, idealne centry Cardozo. I zobaczmy, jak się spiszą ci zawodnicy, klasyczny taki trening, myślę. I zobaczmy, czy ktoś się rozwinie. Dziwnie i Dokuru się rozwinął, Cardozo również ruszył i patrzcie, jak już mu te idealne centry skoczyły do przodu. Fantastycznie, także Dokuru już 64 punkty overall, tak samo jak Dziwnie 65. Tak więc podskoczyły te statystyki tych zawodników do góry. No okej, grunt jest taki, że nie jesteśmy ostatni. Jesteśmy przedostatni, ale Legia tak samo, jeden punkt. No, te nasze polskie zespoły coś się nie spisują najlepiej póki co. Co ciekawe, dziwi mnie kompletnie tak fantastyczna ocena zarządu. Okej, ekspozycja marki, włącz się do walki o awans. Emirates FA Cup, ukończ. Aha, mam ukończyć z takim, bo okej, rozumiem. Ciekawe te cele są, szczerze powiedziawszy ciekawe są te cele. Tutaj mamy cały czas informację od Lecha Poznań, że jest wciąż otwarta, znaczy że odrzucona, jeszcze nam nie odpowiedzieli na tą drugą ofertę. I zobaczymy, czy ewentualnie nasz scout poinformuje, że już stop, mamy informację o nim. Ale dlaczego ja jeszcze nie wiem nic o Kędziorze? Halo, przecież ja już powinienem o nim wiedzieć wszystko. Tak mi się przynajmniej wydaje, że ja już powinienem... A, już mam o nim. Okej, czyli mam jego wartość już przybliżoną. Ulala! Kędziora był najlepszy na boisku w ostatnim spotkaniu, jest jednym z kluczowych. Myślę, że obecnie byłby wart... Ulala, to naprawdę gruby transfer, powiem wam szczerze, gruby. 2 miliony możemy tutaj zaoferować. Ale naprawdę ogromne pieniądze za tego zawodnika i to by był naprawdę jeden z większych chyba transferów tutaj. Zobaczymy, co a my oferowaliśmy 500 tysięcy. No tak, n3jxiom, ty to jesteś jednak Janusz taki transferowy, że masakra. Zobaczmy, jak się spisze dalej. Końcowy raport skauta o Tomaszu Kędziora. Okej. Ajajajajajajajaj, trwają inne rozmowy. Końcowy raport, okej, mamy końcowy raport. Prawy obrońca 70 overalla, tak jak mówiłem. Dlatego mamy tego Jeana Zimmera, ale on też, kurczę, poza naszym zasięgiem raczej. Niestety, Tomasz Kędziora, spróbujmy mu jeszcze raz zaproponować kupno. Zaproponujmy mu teraz za 2 miliony 300, spróbujmy przebić tam ofertę innego zespołu, tam bodajże Darmstadt się od niego starało, a tego Zimmermana, znaczy Zimmera, no to my go sobie odpuszczamy, tutaj nie mamy jak go kupić. Po pierwsze, on chyba z tego co widzę, to on tam przeszedł dopiero co do drużyny, więc tak jest, no on do nas nie przyjdzie. Po prostu. Więc no tutaj to nawet nie składam tej oferty, ale w takim razie, moi drodzy, możecie pisać w komentarzu jakiegoś prawego obrońcę, o którego się będziemy starać w ostatnim dniu okienka transferowego, bo na to wypada i na to wygląda, że tak to będzie. Tak jest, moi drodzy. Lada moment będzie ostatni dzień okienka transferowego.
I tam musimy spróbować ściągnąć tego jakiegoś prawego obrońcę, chyba że macie pomysły jeszcze na jakieś inne transfery. To też dajcie znać, też dajcie znać. Symulujmy mecz z Plymouth, gramy w Lubinie. Fajnie by było w końcu wygrać jakiś mecz. Janoszka znowu na tym prawym skrzydle. Zobaczymy, jak się spisze nasza drużyna. Mam nadzieję, że w końcu, kurczę, się przełamiemy. Przydałoby się, bo to nie wygląda dobrze. To nie wygląda dobrze. Zagłębie Lubin kontra Plymouth. No i ich skład. No nie będę oszukiwał, nie znam tutaj żadnego zawodnika i ci zawodnicy, których kompletnie nie znam, strzelają na bramki. Tanner w 20 minucie 1-0. Mamy jakieś zmiany, nareszcie mamy zmiany. Siemaszko zamienia Emre Mora, no i jest 2-0. Ajajajajajajaj, jak to słabo wygląda, niestety. Gromią nasze Zagłębie tutaj w każdym możliwym meczu i nie wygląda to za ciekawie. Naprawdę, wczytajmy sobie poprzedni trening. Zróbmy sobie trening Emre Mora, a co? Zróbmy go sobie tak na poprawę humoru. Zobaczymy, czy poprawią ci się tutaj statystyki, chłopie. No bo nie wygląda to za ciekawie, naprawdę. Emre Mor w poprzednim meczu nie za wiele miał sytuacji do zdobycia bramki i okazji do zdobycia bramek tenże zawodnik. Teraz fantastyczny strzał, ale niestety poprzeczka. No gdybyś tak strzelał w tamtym spotkaniu, no to zdecydowanie byśmy mogli się pochwalić jakąś fajną bramką, a tak, no to się nie mogliśmy niczym pochwalić, niestety. Raz jeszcze. I będzie finezyjny strzał, ale kompletnie wybiegł już tam zza linii, więc to się nawet nie liczyło. Raz... Nie mogę dojść do ładu, coś trochę z tym zawodnikiem. Być może jest to spowodowane tym, że ja teraz nagrywam... O, ale zawinął! Skubaniec! Patrzcie go jak... Ej, ale tamten strzał był naprawdę przepiękny, serio. Raz jeszcze. Czy zawinie tak? Aj, myślałem, że to siądzie, niestety. Spróbujemy raz jeszcze. Strzał! Siadła tarcza. Okej, teraz jest ostatni strzał. I czy teraz coś obroni? Tak jest! Ależ to Emre Mor, moi drodzy, zrobił. Fantastyczny trening tego zawodnika. I to chyba wyjaśnia, dlaczego to właśnie on jest u nas podstawowym zawodnikiem. No jak mało brakuje do tego 66, no już mogliście mu to dać. Zdecydowanie mogliście już mu to dać, a nie dali. A pozostali zawodnicy, no dziwnie się ruszył oczywiście tradycyjnie. Siemaszko też, patrzcie, jak się spisuje. Fantastycznie, tych dwóch zawodników młodych naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Teraz lećmy dalej, moi drodzy. Przesymulujmy ostatni mecz w dzisiejszym odcinku, bo tak to będzie ostatni mecz dzisiaj. O! Przyjęli ofertę transferową za Kędziorę za 2300. Okej, super. Jakie są jego żądania? Musimy mu zaoferować jakąś fajną tygodniówkę. 4 lata. Okej, to chyba będzie okej. To wygląda zdecydowanie dobrze. Kluczowy zawodnik 4 lata. I zobaczymy, czy Tomasz Kędziora się zdecyduje na zmianę klubu. Tak jest, to Darmstadt tutaj się o niego stara, tak jak mówiłem.
Okej, no zobaczymy, czy Tomasz Kędziora, czy Polak zmieni klub Lech Poznań na Zagłębie Lubin. Kiedyś chyba z tego co się orientuję, to Lech miał zgodę z Zagłębiem. Teraz to od jakiegoś czasu chyba to już tak nie wygląda. I Tomasz Kędziora przyjął proponowany kontrakt, moi drodzy, fantastycznie. Fantastyczna informacja, Tomasz Kędziora, 22 lata, 70 overalla za 2 miliony 300 tysięcy. Ależ gruby transfer. No i powiem tak. Chyba bym sobie zrobił ten transfer, naprawdę, bo to nie wygląda źle. Polak, 22 lata, dobrze się rozwija. Ale patrzcie, jak to nam wyzeruje budżet, kompletnie, zero, już nie ma żadnych ruchów transferowych, tak więc, moi drodzy, ja sobie na razie zrobię tutaj brak odpowiedzi, nie odpowiem. Może będę tego żałował, ale przesymuluję sobie ten ostatni mecz i tę decyzję z Kędziorą zostawię wam, także w komentarzach pisać, czy mam przyjmować Kędziorę. Ja bym naprawdę chciał. Nie ukrywam, chciałbym przyjąć Kędziorę, bo to jest bardzo dobry ruch transferowy. Polak, młody, dobry, dobrze prosperujący, no i na pozycję, na którą szukamy zawodnika, tak więc, moi drodzy, bardzo, bardzo bym go tam widział. A teraz gramy mecz z Sendai. Z tego co się orientuję, to jest chyba zespół z Ligi Koreańskiej, tak mi się wydaje. No właśnie, to chciałem teraz zrobić. Solomon Otabor niezbyt imponująco się spisywał w poprzednich spotkaniach, także na prawą stronę wraca Woźniak, a na lewą stronę właśnie zastąpi go Solomon Otabor. Ławka to jest oczywiście Siemaszko, Ciotrę może zastąpić Dziwnie, a jeżeli chodzi o obronę, ulala, ale tutaj słabo się zaprezentowali, to może Guldan zastąpić Jacha. Todorowski na tej prawej stronie, no ogółem cała drużyna, kurczę, ma tutaj ewidentnie jakiś zastój. I fajnie by było to przełamać. Mam nadzieję, że teraz nastąpi to przełamanie, bo jak nie, to się zrobi już naprawdę gorąco. Chyba z automatu się staniemy jednymi z faworytów do roli spadkowiczów w tej lidze. A nie taki był plan, cholera jasna, nie taki był plan. Tak więc, moi drodzy, symulujmy to. Goście, mecz ze Sendai, znowu na wyjeździe. Bywa i tak, ostatni mecz wygrali z Legią Warszawa. I też grali go u siebie. Kolejny polski zespół. I Emre Mor, ale odpowiada szybko Kanazono. Ale fantastycznie, mamy bramkę Emre Mora. Póki co jest remis. 25 minuta. Żółta kartka dla Tomity. I zobaczymy. Z tego co widzę, Lech Poznań jak tam masakruje Molde już 2-0. Lech 3-0. Mamy zmianę. Ciotra zastępuje Dykuru. Dlaczego zmiana, jeżeli chodzi o defensywę? Ale nie, mamy też... No nie, Vlasko! Vlasko się pojawił na boisku i, moi drodzy, zdobył bramkę i uratował nam remis. Mamy 2-2, moi drodzy, nie przegrywamy, tylko mamy remis. Fantastycznie. Vlasko zastąpił Tosika, a później zdobył bramkę na wagę remisu, na wyjeździe. Fantastycznie, ważne, bardzo ważny punkt, bardzo ważny remis. No i jestem naprawdę zadowolony. Jestem naprawdę cholera jasna zadowolony. Symulujmy sobie wszystkie tutaj treningi i, moi drodzy, to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że się wam podobał. Raz jeszcze przypominam, że tutaj najważniejsza jest sprawa w tym momencie prawego obrońcy. Czy Tomasz Kędziora ma trafić do naszej drużyny, czy ktoś inny. Pamiętajcie, że jeżeli chodzi o Tomasza Kędziorę, to jest na dobrą sprawę tylko i wyłącznie jedno kliknięcie. I tyle. Po prostu wystarczy kliknąć.
A jeżeli chodzi o jakiegoś innego prawego obrońcę, to może być tutaj trochę więcej zamieszania. Ja się z wami żegnam, z tej strony był oczywiście n3jxiom. Na razie i pa pa!